Dzisiaj dosyć mroźne takie powietrze, ale temperatura jest jakieś osiem dziewięć stopni. Słońce zaczyna wychodzić zza horyzontu, więc powinno, trosze, powinno troszeczkę się ocieplić. Teraz mnie razi to słońce, nie mam jak, nie widzę nic. Dzisiaj idę do Winners. To jest taki sklep trochę jak T K Maxx, z tym, że najbliższy nas, który jest około trzy i pół kilometra stąd, jest dosyć mały, ale może uda się coś znaleźć. Potrzebuję ręczniczków do łazienek, bo się okazało, że te, które miałam w Polsce, wyrzuciłam, bo były brzydkie już i zapomniałam o tym. I teraz nie mam żadnych i muszę iść coś kupić. No, a tu widać to piękne słońce, które wychodzi zza drzewa. Oczywiście komórka go nie złapie, ale widać, jak jest jasno. A od razu się cieplej robi, jak oświetla słońce. O, a tutaj już ktoś ma lampeczki na drzewku. Nie wiem, czy będzie widać. O, pozawieszane. I bombki na choince. I czubek choinki jest flagą. No tu też już ktoś ustroił. O, i ma też te laseczki, co my mamy na balkonie. I lampeczki. I tutaj też już domek ustrojony w lampeczki. O, najlepiej by było w nocy to widać. Aczkolwiek kamera nie oddaje tego, jak to ładnie wygląda w nocy, tych światełek kolorowych, po prostu nie łapie ostrości dobrze, jak jest totalnie ciemno. No i to nie wychodzi tak ładnie jak na żywo. Taka ciekawostka, że tu są pasy, tu jest przejście dla pieszych, tam jest na razie znaczek rączki, nie wolno iść, ale żeby włączyć, żeby się zrobiła, o właśnie to, przycisk do włączania, to nie stoi tak o, od razu przy światłach. Przy światłach nic nie ma. Często, gęsto przycisk do włączania będzie oddalony, o, jest dopiero tu. Tu, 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 o. I to jest jakieś cztery metry od świateł. I w dużej ilości miejsc tak właśnie jest, że podchodzi się do przejścia dla pieszych i trzeba się rozejrzeć, gdzie jest twój przycisk do włączenia świateł. Bo czasami bliższy przycisk jest na przejście w drugą stronę niż na twoje przejście.
Pokażę teraz, co kupiłam. Kupiłam taki kubeczek, to dla siebie, za sześć dolarów. Fajny, mi się podoba. I kupiłam ręczniczki. Do rąk ręczniczki. To są dwa ręczniki i dwa ręczniki. Jedne były po dziewięć dolarów, drugie też po dziewięć. No może nie, nie tanio jakoś wybitnie, ale ładne, yy, bawełniane, nie jakieś sztuczne. Będą fajne do łazienek. Dodatkowo dokupiłam, kupiłam jeszcze na naszym Chocolate Station Milk Chocolate with Cherries. Takie patyki z czekoladą, że się zalewa je wodą i one się rozpuszczają. I uwaga, uwaga, Made in Poland za szóstkę. Z, jedne są z wiśnią i drugie kupiłam z truskawką. Skład mają całkiem fajny, dlatego też się skusiłam. I dokupiłam jeszcze jeden pasujący, a tylko niech ja to wyciągnę, jeden pasujący ręczniczek do tego, tych ręczniczków. On pójdzie po prostu na podłogę pod nogi.